Cześć, a w tym odcinku sprawdzimy, czy warto kupić serek puszysty Tartare w sklepie. Generalnie to jest serek, którego motywem przewodnim są orzechy. Z tego względu też tutaj, jak sami widzicie, mamy nazwę Orzechowa Aleja. Jeżeli chodzi o opakowanie, to jest to 140 gram masy netto. Dodatkowo cena takiego produktu w sklepie, no to ja kupowałem gdzieś tam w okolicach 7-8 zł, mniej więcej za tyle sobie taki serek puszysty tartare zakupicie w sklepie. To, co warto wiedzieć, że właśnie tutaj, jak sami widzicie, mamy 100% naturalnych składników, a skoro jesteśmy przy składzie, no to zobaczmy właśnie, jak to wygląda, jeżeli chodzi właśnie o składniki. Tutaj warto już zwrócić uwagę właśnie, że jest to serek twarogowy, termizowany z trzema rodzajami orzechów, a zatem sporo różnych rodzajów orzechów tutaj właśnie zostało zastosowanych w tym serku. No jeżeli chodzi właśnie o składniki, mamy tutaj ser twarogowy, pasta orzechowa. Dalej mamy jeszcze oczywiście jakieś tam właśnie wodę, orzechy, orzechy laskowe, orzechy włoskie, migdały, cukier, aromat naturalny i sól. Oczywiście tutaj szczegóły dotyczące składu zawsze sobie znajdziecie na boku opakowania. Natomiast to, na co jeszcze chciałbym zwrócić uwagę, no to jest to oczywiście również wartość odżywcza tego produktu, bo też warto wiedzieć po prostu, jaką wartość odżywczą taki produkt ma. No i tutaj, jeżeli chodzi właśnie o tę wartość odżywczą podaną w przeliczeniu właśnie na 100 gram produktu, no to mamy odpowiednio napisane, że tutaj wartość energetyczna wynosi 258 kalorii, tłuszczu mamy 24 gramy, dalej mamy jeszcze oczywiście węglowodany 3,4 grama, mamy również białko 7,1 grama i sól 0,59 grama, a zatem tak to mniej więcej się prezentuje, jeżeli chodzi właśnie o te wartości odżywcze i skład tego produktu. Natomiast to, co na pewno Was interesuje, to jest to kwestia tego, jak smakuje taki serek puszysty tartare. Ja osobiście już do kilku kanapek wykorzystywałem ten serek, bardzo, powiem szczerze, dobry serek smaku, on już jest otwarty przeze mnie, no i generalnie tutaj zawsze on jest zabezpieczony taką nakrywką, tak, warto sobie ją czy tam oderwać, czy po prostu później przykryć po skorzystaniu z takiego serka. W środku mniej więcej w taki sposób się to prezentuje. No i może spróbujemy sobie troszkę tego serka, zobaczymy, jak on smakuje. No i po prostu na bieżąco powiem Wam, na ile oceniam smak tego produktu. A zatem próbuję sobie teraz małą łyżeczkę właśnie tego serka puszystego tartare.
No i powiem uczciwie, bardzo fajne połączenie tutaj tych orzechów razem właśnie z tym serkiem. Naprawdę fajny smak, myślę, że na kanapkach naprawdę dobrze to smakuje. Ciekawe połączenie, unikalny smak, myślę, że tutaj wystawiłbym notę 9 na 10, bardzo dobry serek puszysty w smaku. Jeżeli zatem zastanawiacie się, z jakiego po prostu dodatku do kanapek warto skorzystać, no to myślę, że tutaj serek puszysty tartare Orzechowa Aleja będzie tutaj bardzo dobrym wyborem. Jeżeli zatem zastanawiacie się, czy warto kupić ten produkt w sklepie spożywczym, no to myślę, że jak najbardziej warto. Tak mniej więcej wygląda właśnie moja opinia na temat tego konkretnego produktu. Natomiast napiszcie mi w komentarzu, co wy sądzicie generalnie na temat serka puszystego tartare. Dodatkowo też możecie mi napisać, jaki smak jest waszym ulubionym, ponieważ na pewno też orientujecie się, a jeżeli nie, że po prostu taki serek dostępny jest w różnych smakach. A zatem to by było wszystko. Dzięki za obejrzenie tego filmu do samego końca. Jeżeli ten materiał okazał się dla Ciebie przydatny, to zostaw polubienie pod filmem i pamiętaj, aby zasubskrybować mój kanał. A póki co to by wszystko było na tyle. Dzięki i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.